Hej, dzisiaj robimy kwadraciki babuni z wzorem kwiatków. Ja użyłam tutaj włóczki YarnArt Jeans Plus, szydełka pięć milimetrów, nożyczek i igły dziewiarskiej. Zaczynam od zrobienia magicznego kółka i robię na nim osiem półsłupków. W pierwszym półsłupku robię oczko ścisłe i zaciskam magiczne kółko. Odcinam żółtą włóczkę i biorę kolejny kolor. Przeciągam szydełkiem białą włóczkę tak, żeby stworzyła pętelkę i robię cztery oczka łańcuszka. Robię narzut na szydełko i wbijam się w to samo miejsce, z którego wychodzi łańcuszek. Przeciągam włóczkę i lekko ją wyciągam, żeby ta pętelka była troszeczkę dłuższa. Robię znowu narzut i przeciągam przez dwie nitki na szydełku. Powtarzam to jeszcze dwa razy. Teraz robię narzut i przeciągam przez wszystkie nitki na szydełku i robię dwa oczka łańcuszka. W następnych półsłupkach wykonuję po cztery takie słupki. Gdy skończę robić ósmy płatek, robię dwa oczka i potem wbijam się w czwarte oczko łańcuszka, które robiliśmy na początku i robię oczko ścisłe. Po skończeniu płatków zaciskam jeszcze raz magiczne kółko. Biorę teraz niebieską włóczkę i robię pętelkę. Szydełko wbijam w przerwę między płatkami i przeciągam tą pętelkę. Robię teraz trzy oczka łańcuszka.
Oczka łańcuszka będą tutaj naszym pierwszym słupkiem i wykonuję jeszcze pięć słupków w tej przerwie między płatkami. Gdy robiłam słupki, schowałam między nimi nitki. Teraz je odcinam. W kolejnej przerwie między płatkami wykonuję trzy półsłupki z narzutem. W następnej przerwie między płatkami wykonuję sześć słupków i powtarzam ten schemat do końca okrążenia. Po wykonaniu trzech ostatnich półsłupków z narzutem robię oczko ścisłe w trzecim oczku łańcuszka, który zrobiliśmy na początku tego okrążenia. Po odcięciu włóczki nawlekam ją na igłę dziewiarską i chowam nitkę do środka pracy. Robię tak ze wszystkimi wystającymi nitkami. Nasz kwadracik babuni jest już gotowy. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał i zobaczymy się następnym razem.